Siemanko, tutaj Fala. Witam was w grze Roblox. Gramy na serwerze... Gramy na serwerze zombie. A ja jestem zombie. I co ja mogę robić? Tak wyglądam ogółem. Ale strzelają w nas. Nie wiem, jeżeli ktoś nie zna tej gry, to powiem od razu, że tu nie tylko się jest zombiakiem. Tu można być... Zależy od serwerów. No można robić ogółem w tej grze wszystko. Można samemu robić poziomy i takie tam. No ale na jakiej zasadzie działa to, że ja kogoś na przykład uje ugryzę? Oni się chowają. Czyli jest... O, dobrze, że są cienie dorobione. Chyba ktoś jest na górze. Może chyba, że się mylę. Idziemy. A, nie. Dobra. O, jest ktoś. Są chłopaki, siedzą sobie. Imprezki. A ja mogę go wskrzesić? No tak leży. Sen... Aha, można go zaprosić do znajomych. No i co ja mogę robić, jeżeli oni się tu skampili? Mhm. Zbytnio dużo nie mogę tu nic zrobić. Coś mam w plecaczku? Nie. Aha, i zostałem zabity, tak? Czyli miło. O, mam włosy. Zniknęły włosy. Ja chcę te włosy. Mam odczekać dziewięć minut, żeby dopiero ich zabić. A może patrzymy z oczu, będzie lepiej. Wow. Nie, zrobimy G T A dwa. O fuck. A no tak, to... Coś... O, jest coś. Dawaj go. Jak mu główka odpadła. Hmm. Czemu nie ma jakiegoś dźwięku zombie typu... No, otwieraj się lodóweczko! Jaki fotelik!
Między szesnastą a siedemnastą przyjadą tam. Nagrywałeś? Nic się z tobą nie da żyć normalnie, bo to wiecie na to gra.
No to niech sami sobie przyjadą, wezmą.
Ale to na przedpokój chociaż.
No to sobie wejdą do ku...
Dobra.
Gdzie on jest? Łóżeczko. Można się tu schować. Coś się kucało. Ghost zombie. Ghost zombie. No i czy ja jestem ghost zombie? Jestem. Ale fajnie, nie widać mnie. No ale co z tego, że mnie nie widać? No w ogóle, no to jest bez sensu.
Ah, fresh meat.
O, udało się fresh meat. Świeże mięsko. No.
Świeże mięsko i świeże mięsko.
O, ale dostałem ciało fajne. Muszę spierdzielać. Ha, czyli gdy na kogoś pada? Na kogoś pada i po prostu on jest wtedy zombie. No to, to jak na. To już są zombiaki. Kurwa. No! Co się s-... A tak, kurwa. Przecież. Ja zginąłem. Nie chcę tych włosów, pierdolę je. Się zdenerwowałem. No i... Ale se pograłem. Czemu jakoś wszyscy... No dobra. Nie wszyscy.
Pizza, pizza pie guy. No nie chcę siadać. Dobra, przez okno. A można tu siść? Co się robi? Co to robi? Nie działa. Now I'm safe! Ojejku, jaki on jest dumny z siebie. Ukrył się, nie wiem, w odbyt sobie wszedł. Do jelita coś tam kulturalnie się ułożył i siedzi. <laughs> Wszyscy na górze się skampili. No tak. Niby najmądrzejsze rozwiązanie. No. No dobra, co tutaj? Pyk. Oho. Fast zombie. O, teraz będę szybkim zombie. Ale super, ale podnieta. Hmm, czemu to jest małpka? No dobra, jestem szybkim zombie. To skoro jestem szybkim zombie, no to... Hop. Pyk, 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 pyk. Dobra. Eee... Mhm, wszystkich cienie są na dole, no fajnie. E, to zdradza ich pozycję. Znaczy i tak widać ich niki, ale... Dobra, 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 dawaj, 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 dawaj. Czyżbym to ja go zabił, czy... No i co? Aha, zabiłem go, tak? No ale co sobie tu wystarczy stać przy nich? Bo ja już... Pierdalam. Dobra. Trochę życia mi zajął. O! Wystarczy, że się wchodzi w te ludki. Oni po jakimś czasie giną. To jest takie... No... Niech będzie, że jest dobre. No dobra, mamy... Ile? Mamy sześćdziesiąt sześć pieniądzów. No i można sobie kupić. Upgrade.
Jakoś zbytnio dla zombiaka mi to nie jest potrzebne.
Widok z oczu.
Hop. Pyk, pyk. Byt, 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 byt. Spierdalaj. Się kurwa wleczę. No ale jak tutaj... Tutaj im się nie da zabić, bo oni sobie, nie wiem, ustawili się na, jak w przedszkolu kolejka po ziemniaczki czy coś takiego, nie wiem. A, zostałem zabity, tak? No i co, nawet to gówno daje, jeżeli się jest tym ghost zombie, nie wiem, fast zombie. No to gówno da, jak oni sobie siedzą tam... Siedzą sobie tam w, za tym łóżeczkiem, nie wiem, co tam sobie robią. Ten tam paluszka i do noska wkłada, czy coś takiego, nie wiem. Nie mam pojęcia, nie obchodzi mnie to, ale no jest dużo ludzi tutaj chodzi, ale dlaczego? A jest, dobra, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Czuwa! I am your father, biatch. Nie uciekaj, nie uciekaj, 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 całe życie uciekasz. Dobra. A. O, ktoś tu chodzi. Odkręcimy kranik. Hmm, trochę to wygląda jak Jenderko, a nieważne. No dobra, nie wyświetlają się niki, czyli wszyscy są na górze. Wszyscy... A to jeszcze... To jeszcze wyżej można wejść? Nie, no się ktoś wrypał na daszek chyba. Na stówę. Normalnie na serwerach przez okna można przenikać. Znaczy... No. Dobra. Chodź, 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 chodź. Aj! Prawie go zabiłem, ale nie zabiłem go! Fala, jak ty mogłeś, nie zabiłeś! Hmm. Aha. Jakoś... Śnieg pada mi tylko na ekranie. Siewam. No dobra, spróbujmy, idziemy tędy. Co tu jest napisane? Becky. Becky? Becky. No jak ja mam... No ale co to robi? To coś.
Włączam to. To gówno ni... Jestem zombie, zabiję cię, kanałami sobie przejdę. A nie, nie przejdę. Jeżeli nie podoba ci się to, że nie masz nosa, to czym prędzej zapal sobie, młoda dziewica, ten papierosa. Tip, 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 tip. A co to robi? To jest teleporter. Dobra. Kochani i niekochani, lecimy na imprezę.